W Dubaju znajduje się McDonald's na lotnisku. Najtańszy zestaw to dwadzieścia pięć A E D-ów, około dwadzieścia siedem złotych. Jest on z podwójnym cheeseburgerem. W sumie drogo na złotówki dwadzieścia siedem złotych za max zestaw taki ze średnią kolą i średnimi frytkami. Ale i tak najtaniej jak na całym lotnisku w Dubaju, więc jak jeść coś, to moim zdaniem w McDonaldzie w Dubaju. Na lotnisku w Dubaju jest także Burger King. Ceny podobne co w McDonaldzie. Jeżeli chcecie kupić coś taniego do picia, to Coca-Cola kosztuje tutaj dwa A E D, to jest Food Plus Luggage Duty Free Zone. I tam jest, są napoje, więc jakby coś to tam kosztuje cola dwa A E D, dwa pięćdziesiąt około. W Dubaju znajduje się taki mini park z palmami. Chodzi o ceny w automatach, to są one przystępne. Mała buteleczka wody trzysta trzydzieści mililitrów kosztuje jednego A E D. Próbki dwa A E D. W lotnisku w Dubaju są prysznice, yy, dla ludzi, którzy tutaj lądują. Są i męskie, i damskie oczywiście. W lotnisku w Dubaju jest zbudowana strefa dla dzieci. Kids Zone. Yy, jest to moim zdaniem komiczne, bo naprzeciwko Kids Zone'a jest strefa dla palaczy. Obok planowanej strefy dla dzieci znajduje się kolejna mini palmiarnia, która dla mnie jest śmiechem na sali po prostu, żeby ją opisywać na stronie i robić z niej wielką atrakcję. Właśnie elektroniczny kiosk. Tutaj można zeskanować swoją kartę pokładową i powie nam, gdzie mamy iść. Gdyż w Dubaju mamy aż trzy terminale A, B, C i generalnie dojście z C do A trwa do dwudziestu minut, więc jest to bardzo długie. Jesteśmy teraz na terminalu C, najstarszym terminalu na lotnisku. Widać już dużą różnicę, zamontowane dywany, które są o wiele bardziej niewygodne do chodzenia. Więc taka różnica, ale widać, że terminal w tym samym czasie powstawał i ta sama koncepcja jest tutaj zastosowana. Jeżeli chcecie się gdzieś zdrzemnąć, to w Snooze Cube'ach można w Dubaju, a nie na siedzenie. Dotarłem do ceny Snooze Cube'ów. Cena jest bardzo wygórowana jak dla mnie. Jest to aż siedemdziesiąt pięć A E D-ów, czyli dwadzieścia jeden dolarów za jedną godzinę spania. Na przykład z Warszawy do Sydney zatrzymujemy się dwie godziny, no to godzinka siedemdziesiąt pięć A E D-ów, dwadzieścia jeden dolarów. Bardzo dużo pieniędzy. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt gdzieś złotych. Nie wiem, czy to się opłaca.
No to też będę mówił. Zamiast do strefy Cube'u ludzie wolą y, leżenie na dywanie. Jest tańsze, za darmo, dywan wygodny, miękki. Chyba tylko po to zamontowano tutaj te dywany w tej strefie C. W Dubaju znajdują się punkty do ładowania swoich telefonów. W godzinach szczytu, czyli pomiędzy północą a czwartą rano, jest bardzo dużo osób chętnych do strefy duty free, czyli wolnocłowej. Mamy takie strefy między innymi z elektroniką, z ubraniami. W Dubaju znajdziemy strefy okularów, duty free zone. Wszystko jest oddzielone, wszystko jest w porządku. Każdy na pewno znajdzie tutaj coś dla siebie, jeżeli ma odpowiednie środki pieniężne. Gdy przelatujemy przez Dubaj, najważniejszym naszym celem jest kupienie pamiątek w Dubaju. Tak więc Duty Free Zone wychodzi krok przed nami i taki sklep otworzyło. W lotnisku w Dubaju każdy, kto ma małe dziecko, może skorzystać z wózków dla dzieci. Jest to bardzo przydatne i praktyczne, gdyż na przykład gdy się leci z Warszawy do kraju, do jakiegoś miejsca w Azji, dziecko może tutaj siedzieć nawet sześć godzin, no a latające małe dziecko śpiące na pewno duży problem, więc takie wózki się znajdują od linii Emirates. Na lotnisku w Dubaju można skorzystać z kultowych budek telefonicznych. W centrum strefy B można się dostać do strefy A. Znajdujemy się w strefie przesiadkowej między terminalami B i A. Jest ona, znajduje się na poziomie minus dwa. I za chwilę pojedziemy pociągiem do terminalu A, którym odlatują największe samoloty świata.
The door closing. Please stand clear.
Odjeżdża. Zobaczymy, ile będziemy jechać. Czuję się prawie jak na otwarcie drugiej linii metra w Warszawie.
المحطة الثانية. Train is approaching the station. Gate A. يرجى التمسك جيدا. القطار
Z tego, co właśnie widzę na czasomierzu, pociągiem jedzie się gdzieś minutę pięćdziesiąt, góra dwie minuty w porywach.
Please take
Trochę się jedzie na pewno lepiej niż iść piechotą. Przy okazji widzi się bogate arabskie windy z wodą.
والانتباه لخطواتكم.
Wolnosłowa w Dubaju organizuje konkurs, w którym można wygrać samochód Porsche.